Siemano, witajcie w nowym odcinku poradnika do Live For Speeda, nauka driftu. W tym odcinku nauczę Was, jak pokonywać dłuższe i łagodniejsze zakręty, a nie takie jak były w odcinku bodajże drugim. A więc tak, kiedy znajdę się już na zakręcie, nacisnę troszkę ręcznego, żeby samochód zarzuciło. No i tak jak w którymś z odcinków mówiłem, trzeba utrzymywać koła względem kierunku jazdy, żeby samochód nam ładnie wyszedł z zakrętu. A więc zaczynamy. To jest powtórka, nagrałem już ją wcześniej, żeby łatwiej się nagrywało. Dobra. Tu ręczny, zarzucam, skręcam w kierunku do jazdy. W kierunku jazdy. Teraz w wolnym tempie zarzucam samochód, skręcam w kierunku toru i dodaję gazu. To byłoby wszystko na ten odcinek. Zapraszam do subskrypcji no i do zaglądania po kolejne odcinki, w których będę uczył nie tylko driftu, lecz też podstawowych technik jazdy i ogólnie troszkę będzie tam mechaniki i fizyki samochodu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, Pszczoła.